Witam ponownie Państwa. Przeczytam Wam takie trzy krótkie pliki. Jeden będzie o rasie panów. Przeczytam Wam tłumaczenie pierwsze, to tam jest kilka tylko słów powiedzianych. A w tym Riese, seminarium. Nie wiem dlaczego słyszałam seminarium lub seminariów. Powstała rasa panów 3. Nie wiem, czy to chodzi o seminariów, czy laboratoriów. Już mi się nie chciało słuchać, żołądek mnie boli, nie wiem, co się dzieje. Rasa panów, trzecia armia. Armia właśnie wstaje, bo wojna będzie. No i ten, i no nie wiem, co z tymi seminariami. Zostawię to już jak jest. Jak przy okazji jeszcze się pojawią informacje, to wiecie, że dodam. Tłumaczenie drugie. Patent. Ma go w sobie, latem. Ogromne nominały, o których mówił Dariusz. Strzegą, zapraszał. Rasa panów. Strzegą wrota. Wszedł we władanie. Włodarz, włodarze. Opowiada, odpowiada opowieści rasa panów. Trzecia, czyśćca. To jest cała armia. Właśnie wstaje, bo wojna będzie. To jest cała armia, proszę Państwa. To nie jest tylko rasa panów. Natomiast prywatnych rzeczy, bo ja tutaj słyszałam pana Darka, wiem, która to jest osoba, bo ja słucham jego filmy. Słuchałam kilka jego filmów. Teraz znowu powróciłam do tych takich starych filmów, gdzie on tam o tej rasie panu mówi o Riese, jest zafascynowany tą drugą wojną światową. No, tutaj są takie prywatne informacje dla pana Darka, mi się nawet nagrały, ale ja ich nie umieszczę. To dotyczy wojny oczywiście. To dotyczy czasu wojennego, bo wiecie, jak u mnie jest, no ale dobra. Nie będę podawać informacji, żeby po prostu, no bo jakim prawem, żeby mnie tutaj jakieś pretensje miał. Innych mogę podać, inni to mnie tam jakieś rządy, nie rządy. Natomiast osoba prywatna, wiecie jak jest. No słyszę imię Dariusz, no. A ja wiem, o kogo chodzi, no bo tylko ta osoba się interesuje, ma ten kanał na YouTube, tak mówi o tych rasie panów i w ogóle, prawda? Dobra, czytamy dalej. Te lasy są panów. Panem życia, Wałbrzych, tu mi się słyszałam słowo Wałbrzych, tam są przejścia, o których mówi Dariusz, które są zasypane, schowane, które są za pasmem, który sobie schował wiadomości. O, tyle mogłam powiedzieć. Który przed wojną i was ostrzega. Proszę bardzo, tu też mogłam powiedzieć, ale myślę, że tu dotyczy dwóch, może dwie albo trzy osoby są tutaj, nie wiem. Który odwiedzali już dla panów Pawłów. Tutaj jest Pawłów. To jest jakaś wioska w Świętokrzyskim, Pawłów, który to go dom strzega. Lubomierz, Lubomir.
To może być Lubomierz albo Lubomir, ale patrząc na mapę bardziej mi się to kojarzy z Lubomirem, bo tam są jakieś pasma, ale co jest, zaraz wam powiem, o co chodzi. Ale zabudowane przejścia, a Łysica, Łysiny. Patrzcie, mówiąc o Pawłowie, pojawia mi się Łysica. Natomiast mówiąc o Lubomir, Lubomir to jest chyba też jakieś bóstwo jakieś słowiańskie. Nie wiem, jakby coś to piszcie w komentarzach. Natomiast Pawłów to jest jakieś świętokrzyskie i tam wyskoczyły mi Łysica. Może to też jest jakiś punkt tych panów. Dobra. Strzegą domostw. Opowiadania ludowe. Prawda? No bo skąd te miejscowości? <clears throat> No i teraz słuchajcie, przejdziemy do takiego tłumaczenia, gdzie ja no niestety nie mogę wszystko podać na tacy, przykro mi. Także tutaj część po prostu tekstu sobie niejako zastrzegłam. O, dobrze. Powiem Wam tutaj o Teatrze Wielkim. W Teatrze Wielkim to jest stolica oczywiście w Warszawie. Tam kto tam mieszka w Warszawie, będzie mógł się schronić w podziemiach. Ja już coś takiego pisałam o Warszawie, o jakichś podziemiach, chyba na Starej Warszawie, że tam też jest możliwość. Jest wejście do podziemi, Teatr Wielki, schroni przed wojną, stolica, agresja Rosji od nalotów. Proszę bardzo, macie miejsce. Ci, którzy tam mieszkają oczywiście blisko, mogą się tam schronić. I teraz już jest inny, inny klimat tutaj. Jest wejście do podziemi, więcej mężczyzn tych schodzą pod spodem. Tyle kradniecie tych dzieci, coraz więcej wywożą z Polski. Jest uprowadzonych na narządy do Rosji, nawet do Rosji, proszę bardzo. Coraz więcej internet kontroluje. To interes rządu. W grudniu go złapali. Handel narządami, to śledztwo w październiku. Przy X, przepompownia, który tunel tam wiedzie, podziemie, proboszcz, to są układy. To, co X robi, wywożą do Rosji. Tęczowe, zobaczycie po zdjęciach, to zdjęcia. Tak wietrzy dzieci, są wentylatory. Te jeszcze Żydy przyjadą na polskie ziemi. Kradniecie ziemię, próbują zrobić Polin. <laughs> Nawet coś takiego słyszałam, no ale no piszę, a co mnie to? Dobra, nie żebym miała coś do Żydów, ja już o Żydach tyle tu pisałam na tym moim kanale. Na początku co chwila jakiś Żyd, Żyd, no. Teraz się tak trochę uspokoiło i znowu wyskoczyło. Dobrze, natomiast kochani moi, złotym pociągiem to się bardzo zaskoczycie, niektórym po prostu szczęki opadną tutaj, bo nie ma czegoś takiego, kochani. Zaraz zobaczycie, jaki przekręt tutaj jest.
Także ja wam mówiłam, że jest to złoty pociąg, ale on nie jest złoty. <laughs> On nie jest, słuchajcie, złoty. Tutaj po prostu jest szwingiel po prostu XXI czy tam XX wieku. Nie wiem, kiedy ta informacja się pojawiła. Ja kiedyś coś tam tylko przeczytałam wzmiankę, szukałem jakiegoś pociągu. U tego właśnie Dariusza tam na kanale też coś o tym. Dajcie sobie spokój. Szukanie igły z czegoś. Nie, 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 jest pociąg, ale on nie jest ze złotem. O to właśnie chodzi. Także przepraszam was za pomyłkę, że wam robiłam nadzieję, jak to się mówi, dupa blada z poszukiwań. Dobra, ale słuchajcie, jaki mi się tutaj wyraz pojawił. Awataha. I ja mówię, no i jaka awataha, słuchajcie, a to jakiś, jest tytuł Wataha, to jest w związku z kryminałem. To jest jakiś wyraz, jakiś kryminał, albo jeszcze jakaś inna nazwa. W każdym bądź razie wpisałam to jako CH, jako osobno awataha, bo wchodząc na Google dało mi tylko jedno, kryminał. <laughs> No mówię wam, jak jest. Dobra, awataha. <clears throat> Tego złotego pociągu to tak wszyscy szukają na wieki, wielkiej sali, hali. Wywrócony od tej strony tory, węższej. No bo się śpieszycie bardzo. Między Bardem wzniesienie, a Gorlicami miejsce górniczą miejsce górniczą. Jedzie, górnicze dziecię. Może to jest trasa między Bardem, kochani, a Gorlicami, ale tu mi się podaje jakieś też górnicze miejsce, nie wiem, o co chodzi. A wagony w tym złotym pociągu to na Wiejskiej, wielkiej sali. Wiecie, gdzie jest Wiejska? No to już macie odpowiedź. Jest od strony tory, węższe, tunel, przejście, szukają nie od tej strony wejście, ciągną was do pracy, wszyscy szukają. Kopią tam, gdzie nie trzeba, kopią nie od tej strony wejście. Sami wykopali tony węgla, proszę bardzo. Jak tak bardzo wierzycie we wszystko, znajdzie się właściciel. Jak się znajdzie właściciel? Za bardzo, no bo się nie cieszcie po wojnie. Na tym szczycie jest przejście. Zamieszanie na Wiejskiej. Tłumaczenie 2. A zakłady, już o tym pociągu, nie wiem, chyba za zakłady ktoś robił, nie wiem, bo tu tak, bo to jest tak, pokazał, taki wyraz mi się właśnie pojawił, azotany, zakład azot, azoty, a zakłady już o tym pociągu, wagony, zamieniono, słuchajcie tego uważnie, zamieniono na stacji, wymieszali dysproporcje, kazano przykryć, kopalnia, bo wam tam powkładano miedzi, miedzi, a nie złota. A złoto to sobie wyraźnie wynika z tekstu, skonfiskowano. Powkładano miedzi, poukładano tony miedzi, miedzi, miedź. Zostało polecone. Podpadną na miejskiej, miejscu, bo wam grzywy pospadają, bo tak szyby pospadają. Szyby to mogą na wiejskiej pospadać. Szyb to jest też kojarzony z górnictwem, prawda? Pokazują szyny. Oszukali was na miedzi. Ciągną plotkę, plotki. Te rządy PiSu pociągną do wakacji. Proszę bardzo państwa, macie tutaj wasz złoty pociąg. Także dla poszukiwaczy po prostu jest to tylko strata czasu, a wszystko, proszę państwa, rozegra się, jak to się mówi, wszystko się wyjaśni z czasem. Serdecznie pozdrawiam, do usłyszenia.